W wykładzie tym chciałbym przedyskutować dwa różne podejścia do pola grawitacyjnego, jakie mm, pojawiały się w tych wykładach. Na początku rozpatrywaliśmy coś takiego. Mamy Ziemię. Tutaj mamy Ziemię. Tutaj mamy coś, co mi oznacza wysokość nad powierzchnią Ziemi. Oznaczmy sobie tę oś jako Y. To możemy sobie na przykład oznaczyć jako X. Mamy jakieś ciało o masie M na wysokości i wykazaliśmy, że energia potencjalna w punkcie Y to jest dokładnie M G Y, gdzie G to jest przyspieszenie grawitacyjne przy powierzchni Ziemi i w przybliżeniu jest dziewięć przecinek osiemdziesiąt jeden metra na sekundę do kwadratu. Następnie wykazaliśmy, że dla dowolnego ruchu w takim polu grawitacyjnym wielkość jedna druga M V do kwadratu dodać M G Y jest stała, czyli suma energii kinetycznej i potencjalnej jest stała w czasie ruchu. Tutaj mamy ciało o masie M. Później mieliśmy troszeczkę inne podejście. Rysowaliśmy Ziemię. Tutaj jest środek Ziemi i tutaj mamy oś, powiedzmy Y, tu mamy oś X, X i Y i też mamy tutaj ciało o masie M i tą odległość oznaczmy sobie jako R. To jest odległość od środka Ziemi. I wykazaliśmy, że w tym przypadku energia potencjalna równa się minus G M M podzielone nad R, gdzie M to jest masa tego ciała, na przykład Ziemi, czy jakiejś innej planety, czy do jakiegoś dowolnego ciała. Małe m to jest masa naszego ciała, które na przykład opada w tym polu grawitacyjnym i R to jest odległość od środka Ziemi. Następnie wykazaliśmy, że jedna druga M V do kwadratu minus G M M podzielone nad R równa się konstant. Czyli mamy dwa różne wzory na energię potencjalną. Mamy taki wzór M G Y oraz mamy wzór minus G M M podzielone przez R. No i te, te wzory tak na pierwszy rzut oka się różnią dość, za, dość zasadniczo. No po pierwsze jest różny znak. M G Y jest dodatnie, tutaj tak jak na tym rysunku. Drugi wzór, minus G duże M razy małe m podzielone nad R jest ewidentnie ujemne. Znakiem bym się, proszę Państwa, nie martwił. Znakiem bym się nie martwił, bo proszę pamiętać, że do energii potencjalnej zawsze mogę dodać albo odjąć jakąś stałą. Więc na przykład do mojego wzoru M G Y mogę odjąć dowolnie dużą liczbę i też zrobię z tego jakąś coś ujemnego. O tej, stale, o tej stałej będzie kolejny wykład, bo to wbrew pozorom jest dość, dość, dość ważny temat. Więc stałym się, proszę Państwa, nie martwię. Teraz chciałbym pokazać, chciałbym tutaj Państwu wykazać, że z wzoru min, że z wzoru Co się stało? Mhm. Że z wzoru minus G M M podzielone nad R wynika wzór M G Y. To jest cel tego wykładu. Jak do tego podejść? No wróćmy do tego rysunku, który mamy tutaj po prawej. Ten odcinek, ten odcinek to jest, proszę Państwa, promień Ziemi. To jest promień Ziemi. Ten odcinek oznaczmy sobie jako Y. Czyli mamy, że R równa się promień Ziemi dodać Y. Czyli R, czyli odległość od, środ-, od, od środka Ziemi, to jest promień Ziemi dodać Y, gdzie Y to jest wysokość ciała nad powierzchnią Ziemi. No i teraz sobie zapiszmy ten wzór na energię potencjalną. Czyli mamy energię potencjalną równa się minus G M M podzielone nad R równa się minus G M M podzielone przez promień Ziemi dodać Y. Jeszcze raz proszę zwrócić uwagę na tym rysunku. Y to jest wysokość nad powierzchnią Ziemi. Jeśli do tego dodamy promień Ziemi, to dostaniemy nasze małe r. A to się równa minus G M M. Teraz promień Ziemi dajemy przed nawias jeden dodać Y przez promień Ziemi. Czyli mamy taki wzór. Zastanówmy się teraz nad tym członem tutaj. Proszę zobaczyć, że promień Ziemi jest oczywiście bardzo dużą liczbą. To jest, to jest tam ponad sześć tysięcy kilometrów. Więc jeśli teraz rozpatrujemy ruchy, które, nie wiem, kilometr, sto metrów, pięć metrów, kilka kilometrów nad, nad powierzchnią Ziemi, to Y podzielone nad R Z to jest bardzo mała liczba. To jest liczba dużo, dużo mniejsza od jeden przy takich normalnych ruchach przy powierzchni Ziemi. Oczywiście jak zacznę rozpatrywać rzuty na kilkaset kilometrów czy kilka tysiąc, kilka tysięcy kilometrów, no to wtedy to już nie jest mała liczba. Ale przy takich normalnych rzutach przy powierzchni Ziemi, to to jest niezwykle mała liczba, bo proszę pamiętać, promień Ziemi to jest kilka tysięcy kilometrów. Więc oznaczmy sobie teraz to Y przez R Z jako epsilon. Zwykle, proszę Państwa, w fizyce przez epsilon oznacza się coś małego. I załóżmy, że to jest tak małe, że epsilon do kwadratu będziemy zakładać, że jest zero. Będziemy pomijać człony epsilon do kwadratu, bo epsilon będzie tak małe, że epsilon do kwadratu to już w ogóle, będzie w ogóle fantastycznie małe. I teraz zróbmy sobie pewną dygresję matematyczną. Robimy sobie teraz dygresję matematyczną. Dygresja matematyczna. Mamy coś takiego. Mamy jeden, jeden dodać epsilon. To jest dokładnie to, co mamy tutaj. Mamy jeden podzielone przez jeden dodać y przez R Z. Ale y przez R Z oznaczyliśmy sobie jako epsilon, jako coś bardzo malutkiego.
Jak wyliczyć teraz jeden dodać jeden nad jeden nad epsilon? Chcielibyśmy zapisać to w jakiejś innej postaci. Możemy zapisać tak, jeden dodać jeden epsilon razy jeden minus epsilon razy jeden minus epsilon. Proszę zobaczyć, że to jest jeden. Zawsze mogę pomnożyć przez jeden. Czyli to się równa jeden minus epsilon. I teraz jeden dodać epsilon razy jeden minus epsilon to jest jeden minus epsilon do kwadratu. Ale powiedziałem u góry, że człony epsilon do kwadratu będziemy sobie pomijać, bo one już są, jeśli epsilon jest bardzo małe, to epsilon do kwadratu jest jeszcze mniejsze. Czyli ten człon możemy sobie pomijać i piszemy, że to jest w przybliżeniu jeden minus epsilon. Czyli mamy następujące przybliżenie, które w fizyce jest dość powszechnie używane. jeden dodać epsilon jest w przybliżeniu jeden minus epsilon. To nawet sobie warto zapamiętać. To jest takie przybliżenie. Mogą Państwo wziąć teraz kalkulator, czy sobie policzyć na komputerze, wziąć epsilon, nie wiem, dziesięć do minus drugiej, dziesięć do minus trzeciej. Przekonają się Państwo, że to działa z bardzo dobrą precyzją. No to teraz wracamy do naszego wzoru na energię potencjalną. Mieliśmy, że energia potencjalna równa się minus G M M podzielone przez R Z jeden dodać epsilon, bo proszę pamiętać, epsilon oznaczyliśmy Y przez R Z. Czyli w przybliżeniu dostajemy minus G M M podzielone przez R Z razy jeden minus epsilon. To jest to, co żeśmy sobie przed chwileczką udowodnili, że to przybliżenie jest dobre. A to się równa minus G M M R Z. Podstawmy teraz za epsilon. Za epsilon było, epsilon to było Y podzielone przez R Z. A to się równa minus G M M podzielone przez R Z dodać G M M podzielone przez R Z do kwadratu razy Y. No to proszę zobaczyć, co się teraz dzieje. Ten człon dla jakiegoś ustalonego ciała o masie M w polu grawitacyjnym na przykład Ziemi to jest coś stałego, no bo stała grawitacyjna G jest, to jest po prostu stała. Duże M to jest masa Ziemi, to jest stałe. R Z to jest promień Ziemi, czyli to jest stałe. Małe m to też jest stałe dla danego ciała, czyli to jest po prostu konstant, to jest jakaś stała. Teraz co to jest to? G razy duże M razy małe m podzielone nad R Z do kwadratu to jest wartość siły grawitacyjnej przy powierzchni Ziemi. Czyli to jest dokładnie masa razy przyspieszenie grawitacyjne przy powierzchni Ziemi, no bo to jest siła równa się masa razy przyspieszenie. Czyli dostajemy, że energia potencjalna równa się jakaś stała dodać M G razy Y. Czyli tą stałą możemy sobie pominąć, bo zawsze, prawda, tą stałą możemy sobie odjąć lub dodać. I wykazaliśmy, że rzeczywiście energia potencjalna równe minus G M M podzielone przez R przechodzi we wzór M G Y, jeśli rozpatrujemy rzuty odbywające się blisko powierzchni Ziemi. Tak bliskie, że można założyć, że odległość od Ziemi tego rzutu jest dużo, dużo mniejsza od promienia Ziemi, który, przypominam, jest kilka tysięcy kilometrów. W tym wzorze G to jest, w tym wzorze G to jest stała grawi-, to jest przyspieszenie grawitacyjne przy powierzchni Ziemi. Czyli wykazałem Państwu, że rzeczywiście z tego ogólnego wzoru wynika ten wzór. To tyle.